Ja jeszcze bym chciała na temat tego budynku zapytać.
Mhm.
Państwo Sochaccy wybudowali sobie dom, wynajmują komuś, a mieszkają właśnie w tym.
Proszę Państwa,
Co można by było zrobić, na przykład blisko by mieli ludzie, czy aptekę, czy coś, to nie jest to uruchomione, natomiast oni tam wynajmują swój dom, a tu mieszkają.
Właśnie, dla ludzi. Proszę Państwa, jak już, nie, już odpowiadam.
I co, na nich też nie ma? Powiat nie cofa?
W głównej części cały czas jednak budynek służy do funkcjonowania SPZOZ-u.
Mhm.
Jakkolwiek ma Pani rację, Państwo Sochaccy wynajmują mieszkanie. Myślę, że sprawa jest na tyle już jakby głośna i publiczna, że Państwo dostali wypowiedzenie tych lokali. No jest pewna procedura wypowiedzenia tych lokali i oczywiście tam powinno być przeznaczone na jakąś działalność społeczno-zdrowotną. Oczywiście, taki być powinien cel tego budynku.
Tak, blisko dla starszych, dla wszystkich.
Ale to dla ludzi.
Oczywiście, proszę Państwa, wypowiedzenie umów skonstruowanych w taki sprytny sposób czasami jest trudne, bo umowy w gminie były skonstruowane dosyć sprytnie, powiedzmy sobie szczerze, i umowy personalne, i umowy też te do wynajmowania.
No tak jak ocen też dzierżawi całych lat tam za przebudowę całych pieniądze trafiają do kieszeni, też mogą do wspólnoty, nie? Wspólnoty, gdzie to też będzie dla ludzi, nie? Znaczy no, słuchajcie, to jest w Janowcu, ale to jest gminne.
Ale w tej chwili leci procedura wypowiedzenia, bodajże tam koniec roku, czy tam już nie pamiętam, jakieś tam terminy są wyznaczone, określone i tutaj tematów, kilka propozycji, proszę Państwa, jest już, jak to wykorzystać pod kątem zdrowotności, czy jakieś rehabilitacji, czy jakieś inne
To jedno załóżmy Janowca, drugi gdzieś tam Brześca, trzeci gdzieś tam w Janowicach, nie? A trzeci... Ale to W sensie...
Oczywiście, że tak.
rozwiązania. Tego nie ma w Janowcu. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o aptekę, to akurat z apteką jest mały problem, bo my tam nawet punktu aptecznego nie bardzo możemy wsadzić ze względu na przepisy prawne wymagające do aptek.
Jeżeli oceny zgłosiłem regulaminu, nie? I po prostu dopłaty do wspólnoty.
Ale już są rozmowy prowadzone i w najbliższym czasie w Janowcu będzie apteka. Jest prowadzona rozmowy z prywatnymi właścicielami niektórych nieruchomości, które spełniają wymogi, powiedzmy, formalne, typu gdzieś tam jakaś powierzchnia, jakaś szerokość drzwi, jakieś inne wymagania formalne, które muszą być dla punktu aptecznego spełnione.
To jest To jest zawsze gotowe, nie? To wszystko dopiero się to nie,
I wiem, że rozmowy są zaawansowane, także no tutaj tylko się należy cieszyć, że taka inicjatywa się rodzi.
Przynajmniej ale tu się nie wiem, tysięcy dopłatę.
Jakkolwiek jest to oczywiście inicjatywa prywatna, bo my jako gmina nie mamy takich lokali, które by spełniały wymogi w sensie formalno-prawnym.
Tysiąca prosił przez sesji myślał, że 1000
No jeździ na przykład masażysta, jeździ po miejscowościach, nie?
za 100 tysięcy. A tysięcy na przykład
Mhm.
Na telefon, tutaj godziny tam. Nie mógłby być taki salon
Mógłby.
Gabinet rehabilitacyjny.
masażu, gdzie masażysta miałby telefon i ustalał godziny i...
Mógłby. Mógłby.
Nie, no nawet tak.
Proszę Państwa,
Przecież z naszego terenu jeżdżą ludzie jako na
do
No.
rehabilitację do Puław.
Puław. Tak jest, do Puław.
Przecież można by było korzystać, bliższe opłaty i ktoś pracę by miał jakieś miejsce
I ktoś pracę by miał.
Nie, to proszę Państwa jest, temat jest wbrew pozorom, może być nawet niekoniecznie bardzo drogi.
pracy.
Bo nie wszystkie te urządzenia to są bardzo drogie urządzenia.
Drogie, tak.
To jest kwestia pewnego rodzaju na przykład ćwiczeń, czy podstawowego wyposażenia.
Potrzebowe.
To wcale nie muszą być nie wiadomo jakie pieniądze tak naprawdę, żeby takie coś uruchomić. Czy jakiś inny kierunek. Takich pomysłów naprawdę nie brak, tylko że żeby pewne rzeczy zrobić, no trzeba pewne rzeczy poprostować, powyjaśniać. No, nawet to przysłowiowe wypowiedzenie dać tak, żeby już tam się ktoś nie sądził po tych sądach, nie włóczył, no nie?
Ale nie chodzi o sądy.
Nie, ja wiem, no wiem, proszę Państwa.
To lubi tam chodzić.
Coś jeszcze mamy, proszę Państwa, jakieś ciekawe tematy? Pytać, pytać. Niepowtarzalna okazja zadać trudne pytanie.
Cicho.
No. Proszę Państwa, to też jest totalne nieporozumienie.
No niech pan wytłumaczy.
No. Jeżeli chodzi o szkołę, w tej chwili, ja mówię, dla mnie w tej chwili najważniejszą rzeczą było, żeby załatwić pieniądze na tą elewację zewnętrzną, żeby przynajmniej tu od drogi, to i tu od wejścia.
Ale panie wójcie, ale pan pytania nie zrozumiał.
No.
Czy kupił ktoś, czy nie?
Ktoś będzie
Waszą szkołę?
Tak.
Nie!
A jak to nie? No czy myśmy kupili?
Tak
Nie, proszę Państwa, ja rozumiem, że to jest forma żartu.
Nie, no tak,
Nie, proszę Państwa.
Ja jakbym kupiła, to bym
Nie, bo SPZOZ to przecież ja kupiłem chyba, już nie pamiętam nawet, nie?
Aha, no to
A tutaj to nie wiem, a to wy kupiliście. Aha, tak.
tak.
Nie, proszę Państwa, poważnie, słuchajcie, poważnie mówiąc, tak. Poważnie mówiąc, to jest ta sama procedura jak w przypadku sprzedaży budynku SPZOZ-u.
Nie, nie cicho. No.
Jest cała skomplikowana procedura, która wymaga uchwały Rady, operatu szacunkowego, konkursu, przetargu i tak dalej, i tak dalej. Żeby temat został rozpoczęty, muszą być pewne uchwały wniesione do porządku obrad sesji. Żadne takie ruchy nie były robione. W tej chwili raczej się przymierzamy, żeby dokończyć remont tej szkoły w środku jeszcze tamte pozostałe sale, bo być może jest do wykorzystania tutaj, czy na jakieś mniejsze spotkania, czy na jakieś inne grupy.
No to mów oficjalnie, jak ci ktoś mówi oficjalnie, to nie jest.
I tutaj, proszę Państwa, nie ma i nie było żadnej ani chęci, ani tematu oficjalnie sprzedaży waszej szkoły tutaj.
Tak troszkę schowany.
A no to proszę bardzo.
Jestem kandydatem na radnego naszej wsi Czerwiec Ireneusz.
No bardzo miło.
Panie wójcie, mam pytanie troszkę tak może z innej beczki. Jeżeli takie padło pytanie, to proszę mi poprawić, bo ja byłem spóźniony.
No. Mhm. Mhm.
Chciałem zapytać, jak jest sytuacja w tej chwili wyjaśniona z piecami? Chodzi mi piece, czy został rozstrzygnięty przetarg?
Proszę Państwa, ja tu tak króciutko mówiłem, ale mogę powtórzyć, bo temat jest ważny. W tej chwili 3 listopada było otwarcie drugiego konkursu ofert. Trzy firmy, trzy oferty były poniżej kwoty, którą dysponujemy, także przetarg jest ważny. I w tej chwili jest analiza ofert, bo to oferty to są, proszę Państwa, takie, powiedzmy, książeczki, jak sobie Państwo zdają sprawę. I my w tej chwili musimy Sprawdzić wszystkie oferty pod względem formalnym, czy one spełniają wymagania. Jeżeli będą oferty spełniały te wymagania formalne, no to przetarg zostanie rozstrzygnięty, bo w tej chwili jakby przesłanki, że nie mamy takich środków na realizację zadania, zostały usunięte. Oferty są poniżej tego progu. Optymistycznie może przetarg się jeszcze wyłonić, bo mówię, w tej chwili trzeciego było otwarcie, już w tej chwili wiem, że w każdej ofercie czegoś nam brakuje. Jedne są dokumenty ważniejsze, drugie są mniej ważne, ale dopóki one nie zostaną jakby przez firmę uzupełnione, to my nie możemy tej oferty na razie brać. W tej chwili firmy mają bodajże do piątku, jak dobrze pamiętam, czas na uzupełnienie dokumentów, które powiedzmy nie zostały dołączone do ofert.
To znaczy z telefonami.
I po tym przeanalizujemy.
Telefony po 200 zł
Jeżeli będą spełniane oferty, to któraś z tych firm zostanie wybrana.
Czyli raczej na pieca w tym roku nie będziemy się.
To znaczy, proszę Państwa, cały czas przymierzamy się, ja liczę, że w tych najbardziej skrajnych przypadkach, bo mamy kilka osób, może kilkanaście osób, które nam się zgłosiły, że no mają trudną sytuację, że tam gdzieś piec pękł, że piec gdzieś tam się no nie nadaje do użytkowania. No byłoby bez sensu,
Ja osobiście miałem taką, przepraszam, że wtrącę.
w tej chwili kupować.
Osobiście miałem taką sytuację, że miałem piec pęknięty i nie wiedziałem, co mam poczyniać. Czy mam kupywać, czy mam czekać. No, mam małe dzieci, nie będę marzł. Piec kupiłem nowy.
To znaczy, proszę pana, no, w tej chwili,
Ale ja rozumiem. Ja rozumiem.
jeżeli się uda, to część chcielibyśmy to jeszcze w tym roku dla tych najbardziej wymagających, potrzebujących zgłosić.
Że to nie jest takie proste, jak się komuś wydaje. Potrzebując.
Jak w drugą stronę patrząc, część ludzi już w tej chwili powiedziała, że panie wójcie, ja w tym roku to ja bym nie chciał pieca, dlatego że kupiłem opał. Bardzo logicznie i to też nie jest jakiś problem.
No jasne. Nie można czekać, aż będzie minus 20.
Jakkolwiek montaż pieców, powiedzmy, no może być i w trakcie zimy, no nie? Jest to instalacja wewnątrz budynku, także jeżeli zostaną podpisane umowy, jeżeli ktoś nie będzie miał przeciwwskazań, powiedzmy, to ten proces ruszy. No ja myślę, że to tydzień następny powinno jakieś rozstrzygnięcie paść, no nie? Chyba że będą oprotestowania, powiedzmy, tych przegranych, no nie? Bo wiadomo, że ktoś złożył najniższą ofertę, a trzy firmy złożyły wyższą ofertę. I mogą być jakieś protesty, no, z tytułu zamówień publicznych. No, jest to przetarg w obszarze zamówień publicznych. Także tu podlegamy temu prawu zamówień publicznych.
Jeszcze jedno mam pytanie odnośnie właśnie pieców i kolektorów.
Mhm, proszę bardzo.
<clears throat> Z tego, co się orientuję, proszę mi poprawić, jeżeli bym mylił się, zadeklarowało 268 osób na kolektory
Mhm. Mhm. No, sukcesywnie lista rośnie.
i 60 osób na piece.
No. Mhm.
Nie mylę się?
No tak, być może, no gdzieś tam ten rząd, no nie?
A, plus minus. Plus minus. Gdzieś jesteśmy tam.
No, gdzieś koło tego, tak.
Pieniążki wpłacaliśmy, ja osobiście płaciłem 2000 zł do dnia 15 sierpnia 2014 roku.
Mhm. Ja też. Mhm. No tam było ustalone, było ustalone.
I moje pytanie w związku z tym.
Mhm.
To jest suma 328 tysięcy złotych.
Mhm.
Chciałbym wiedzieć, co będzie z odsetkami od tej kwoty.
Proszę Państwa, Jakkolwiek odsetki w tej chwili to jest kwestia dosyć taka dyskusyjna, bo tak niejednoznacznie mogę panu na to pytanie odpowiedzieć. Dlaczego? Dlatego, że w tej chwili nie ma jednoznacznej interpretacji, jak one będą liczone w projekcie. Jeszcze Urząd Marszałkowski tak na 100% nam nie odpowiedział, bo czasami jest tak, że wszelkie odsetki, bo mogą być dwa wyjścia, że w zależności od rozwiązań projektowych mogą być takie sytuacje, że odsetki my jako gmina nie możemy na tym zarabiać i musimy oddać do urzędu. Czyli poziom dotacji jest, czasami może być zmniejszany o ten poziom odsetek. Albo może być sytuacja taka, że te odsetki mogą przejść na rachunek gminy. Ale w tej chwili na temat nie do końca jestem w stanie odpowiedzieć, dlatego że nie są jednoznaczne rozstrzygnięcia tych projektów.
Moim zdaniem takie odsetki powinny być odliczone od dalszej kwoty dopłaty do kolektorów czy pieców.
Proszę Państwa,
Bo to jest nasz wkład.
w porządku, tylko jaki był zapis w tej umowie darowizny?
No właśnie.
I w tej chwili my nie możemy w ten sposób mówić, bo zapisy wymagane, które honorowo Urząd Marszałkowski, bo wszelkie formy umowy i tak dalej, to one były uzgadniane z Urzędem Marszałkowskim i taki zapis nam nie powstał. Jakby taki zapis był w umowie, ma pan rację.
Dziękuję.
Mhm, proszę bardzo.
Ale od tych 2000 to dopiero będzie
Jeszcze może?
Proszę Państwa,
odsetek.
Ja nie mówię tutaj, proszę panią, o 2000, o 2000, tylko mówię o 328 tysiącach.
nie.
Także przepraszam, jeżeli dla pani tu odsetki są bardzo małe, to...
Proszę Państwa, bo nie, bo pan, nie, bo proszę Państwa, bo mówimy jakby o z punktu gminy.
Całości.
Z punktu całości.
Oczywiście.
I w tej chwili zasadniczo mówię, w tej chwili my oczywiście chcielibyśmy jako gmina, nie? Mając pewne środki, które spłynęły od mieszkańców, które nie są wykorzystane powiedzmy w tej chwili, no chcielibyśmy jak najlepsze jakieś tam lokaty porobić. Jakkolwiek, proszę pana, to są pewne ograniczenia, dlatego że tych pieniędzy, bo jeżeli pieniądze wpływają powiedzmy do budżetu gminy, no to był taki napływ pieniędzy do budżetu gminy powiedzmy. To ja bez powiedzmy uchwały rady nie mogę z tymi pieniędzmi zrobić nic.
Ale te pieniądze są na koncie.
Tak jest. Te pieniądze są jako przedpłata na realizację zadań pod tytułem solary i piece, no nie? I w tej chwili, jeżeli uda się, to dobrze będzie, jeżeli tam jakiś procent zostanie w gminie. Ale może się tak zdarzyć, że procent nie zostanie w gminie, bo nam poziom dofinansowania zostanie zmniejszony jakby o odsetki, bo urząd uzna, że gmina nie może się bogacić na takich rzeczach. I w niektórych projektach tak mieliśmy, że było to traktowane jako pomniejszenie kosztów naszych, o tak.
Czyli wtedy zmniejsza się poziom dofinansowania de facto, nie?
Faktycznie te pieniądze teraz pracują na konto gminy, czy na czyje konto te pieniążki pracują?
Na konto gminy.
Na konto gminy.
Na konto gminy. Ale proszę Państwa, poziom tych odsetków to jest...
No wiadomo, no nie, no.
To są rachunki bieżące tak naprawdę, to są lokaty bardzo krótkoterminowe, no nie, bo to nie jesteśmy w stanie tych lokat włożyć na 5 lat, czy na 3 nawet.
Nie, lepiej.
To są lokaty miesięczne, czy tam dwumiesięczne, no taka jest prawda.
Są jeszcze jakieś pytania?
No to dziękujemy Państwu.
Dziękujemy
To i ja też dziękuję za przybycie, za czynny udział w tym spotkaniu. Zapraszam 16 listopada.
za dyskusję.